Witam Państwa bardzo gorąco, kawiarenka Eli. Dzisiaj przedstawię Państwu przepis na bardzo szybciutkie ciasto, śliweczka na raz. No więc zaczynamy. Tutaj mamy 3 jajeczka. Do tego dosypujemy szklankę cukru i cukier wanilinowy, razem wymieszamy i mieszamy to ładnie łyżeczką, szybciutko, do połączenia się cukru z jajeczkami. No i wystarczy tak, żeby się troszeczkę spieniło. Tutaj mamy 2 szklanki mąki pszennej Szymanowska i 2 łyżeczki proszku do pieczenia wymieszane już razem. To ładnie mieszamy. Tutaj mamy 250 ml oleju słonecznikowego. Wleję sobie troszkę, to mi się dobrze wymiesza. Można dolać resztę, tak? I mieszamy to do połączenia. Już nam się fajnie łączy. Tak? I tutaj mamy pół słoiczka dżemu śliwkowego, 250 gram. Dokładamy sobie do naszego ciasta i mieszamy. Ciasto zmieni kolor, ale będzie naprawdę fajne.
Tylko żeby się fajnie połączyło i to już wystarczy. No i jest gotowe ciasto. Tutaj mamy foremeczkę wysypaną margaryną i osypaną bułką tartą. Tutaj sobie pomogę. Tak. Nie wymieszało nam się tak skrupulatnie, ale to naprawdę nic nie szkodzi. I na to dajemy nasze śliweczki. Trzeba pamiętać, że zawsze kładziemy skórką do przodu te śliwki, do spodu ciasta naszego, tak? Ciasto pieczemy w nagrzanym piekarniku 170 stopni, 40-45 minutek. Tu nam weszły nawet dwie. Możemy sobie dać według uznania. Kto jak lubi więcej owoców w cieście, to sobie dokładamy. Troszkę można je troszeczkę dociść. One fajnie wejdą w ciasto. I na sam wierzch posypujemy brązowym cukrem. Tak delikatnie tylko, będzie taka fajna skorupka złocista. Także idziemy do piekarnika i spotkamy się po upieczeniu naszego ciasta. Tak wygląda i dajemy go do pieczenia. Witam Państwa po upieczeniu naszego ciasta. Tak wygląda nasze ciacho. Ja tutaj sobie położę troszeczkę mięty, żeby ożywić je, takie zrobić latowe. I tutaj mam takie dwa motylki z wafelka. O, ciasto robi się błyskawicznie, ekspresowo i jest naprawdę fajne, puszyste. Ja później Państwu pokażę w przekroju, jak ostygnie, że naprawdę jest super. I bardzo dziękuję Państwu za subskrypcję na moim kanale. Bardzo jestem Państwu wdzięczna i życzę Państwu miłego dnia. Do zobaczenia w moim następnym filmiku. Bye bye!
All this time you thought we'd never pay the price.